Hejka kochani, witam Was na moim kanale. Jest to dzisiaj spontaniczny oraz luźny vlog, więc zapraszam Was bardzo do oglądania. Ale zanim to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczki w górę oraz subskrypcję oraz miły komentarz, więc zapraszam Was do oglądania. To bym zapomniała, więc zapraszam Was jeszcze na mojego TikToka oraz Instagrama. Na TikToku jestem aktywna codziennie, robię live'y, wrzucam TikToki, a na Instagramie staram się być systematyczna, więc zapraszam Was serdecznie. Okay, więc jak możecie zauważyć, ja dopiero co wstałam, więc przede mną śniadanko oraz moja pielęgnacja twarzy. No i dzisiaj w tym momencie mamy godzinę 10:13, a o godzinie 10:40 mam lekcję online, mam angielski, także muszę się tak wyrobić, żeby na niego zdążyć, więc let's go! Pierwsze co robię, to jest to umycie twarzy żelem do mycia twarzy przy użyciu szczoteczki Foreo. I właśnie tak przez minutę jeżdżę tą szczotką Foreo dookoła. Tutaj możecie zauważyć, że moja piana nie jest biała, ale jest czarna. To dlatego, że mój właśnie żel do mycia twarzy jest w kolorze czarnym, bo jest z jakimś węglem aktywnym, kwas migdałowy oraz kwas hialuronowy. Także dlatego musicie się zdziwić, że moja skóra, że moja piana na twarzy nie jest biała, tylko troszeczkę czarna. Następnie na twarz używam tonik, ale rozprowadzam go tak samo, tylko jest to taki trochę inny tonik, ponieważ go się daje na palce oraz się wsmarowuje w twarz i się oczekuje. Kolejnym etapem nakładam serum. Jest to serum nawilżające, ponieważ ja mam dość suchą twarz, więc muszę używać wszystko, ale to wszystko, co jest nawilżające, więc i ostatni etap jest to krem do twarzy. No i tyle. Po prostu rozkładam go na twarz, no i wsmarowuję. Rzecz, czyli mycie ząbków. Wybiła już 10:40, także ja zaczynam moją szkołę online. Dzisiaj mam dość mało lekcji, bo najpierw zaczynamy angielskim, więc co? Chyba nie będę Was tym zanudzać i po prostu odezwę się po lekcjach. Ja skończyłam lekcję i zostało mi tylko ubranie się, więc zaraz zobaczycie mnie w innej wersji, nie już takiej piżamowej, tylko już ubranej, bo jeszcze będę musiała się pomalować. Zrobię pewnie jakiegoś szybkiego live'a, na TikToku właśnie z malowania się pogadam z Wami, no i później lecimy z moimi planami. Dzisiaj jestem ubrana dość na sportowo, można powiedzieć, na luźny outfit, bo mam dresy z Nike'a oraz taką bluzeczkę z długim rękawem, ona jest chyba z Pull&Bear, tak coś się kojarzy. I ja generalnie uwielbiam właśnie takie stylówki, że dresik i jakaś bluzeczka albo bluza z kapturem, także tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit. Tak prezentuję bez makijażu, zaraz zobaczycie mnie z makijażem, ale ja robię szybkiego live'a na TikToku, więc tam będę się malowała, a tutaj zobaczycie tylko efekt końcowy. Skończyłam swój makijaż i prezentuje się on właśnie tak. Jest to taki dość codzienny makijaż, także ja teraz muszę wyjść z moim pieskiem na dwór, bo jest to moja właśnie pora wychodzenia z psem. Jest godzina teraz 12:12, także widzimy się na dworze. W ogóle się trochę zdziwiłam, bo myślałam, że dzisiaj będzie dość tak chłodno, a jak wyszłam na dwór, ja się ubrałam czapka, szalik, kurtka, a naprawdę jest dzisiaj dość ładnie. Trochę jest wietrznie, ale to nic nie szkodzi. No co? No cicho! Dzisiaj tak w ogóle mam w planach iść do Hebe, bo muszę sobie kupić klej do rzęs, do przyklejania sztucznych rzęs. Także to jest moja dzisiejsza wyprawa oraz idę dzisiaj na pedicure do mojej mamy z salonu. Także no, mam w planach właśnie iść do Hebe, potem iść na pedicure do mojej mamy. No i jeszcze potem wieczorem czekają mnie korepetycje z angielskiego i mam je jakoś o 17, także taki jest dzisiaj mój plan dnia. Tak, ja już jestem właśnie na pedikirze, moje stópki już się moczą, także wybrałam już sobie kolorek i będzie to właśnie, zastanawiam się nad takimi dwoma, ale chyba wybiorę ten 313, bo będzie mi chyba bardziej pasował do mojej sukienki, bo ja robię pedikir kolor paznokci pod sukienkę na moją studniówkę, także wybieram chyba taki kolorek różowy 313 i no nic, czekamy, moczymy stópki i no. Chciałam dodać, że możecie zauważyć, że jestem inaczej ubrana, to dlatego jak wychodziłam z domu, to stwierdziłam, że ubiorę sobie bluzę, bo będzie mi cieplej, bo jechałam hulajnogą, także wiedziałam, że na hulajnodze będzie dość mocno wiało i stwierdziłam, że muszę ubrać sobie jeszcze na tą koszulkę bluzę, żeby było mi cieplej po prostu. Także to nie jest inny dzień, to jest ten sam dzień, ale po prostu chciałam, żeby było mi cieplej.
Okej, to jest chyba ten żel do rzęs, w sensie klej, bo właśnie dostałam informację, że on jest bardzo dobry, także przetestuję go, czy jest trwały, czy nie, także porozglądam się jeszcze i zobaczę, czy jest coś więcej. Okej, stwierdziłam, że wjadę sobie jeszcze do Action, także zobaczymy, czy jest tam coś fajnego. Niestety w Action nic nie znalazłam. Szukałam też takich diamencików, które można przykleić na oko, to co teraz jest modne, ale kurczę, nie mogłam ich znaleźć ani w Hebe, ani w Action. Właśnie patrzyłam, czy na dziale z paznokciami są do ozdób, właśnie do paznokci, ale też nie było, więc będę musiała poszukać gdzieś indziej, albo po prostu nie będę potrzebowała, a tak się właśnie prezentuje ten klej, który kupiłam. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi, bo słyszałam bardzo, bardzo dobre opinie, że po prostu on jest taki, że jak nakleicie rzęsę, to on Wam się nie odklei, nie będzie problemów, jest łatwy do zmazywania. Także zobaczymy, czy na mojej powiece ten klej do sztucznych rzęs da radę. A co w ogóle chciałam jeszcze powiedzieć, że ten klej jest serio tani, on kosztuje tylko, nie wiem czy tu widać, ale pokazywałam wcześniej na przebitkach, on kosztuje tylko 13,50. Tylko 13,50, a słyszałam opinię, że on jest lepszy, jeszcze lepszy niż ten klej Duo. Ja mam właśnie klej Duo, bo to był taki mój pierwszy klej i stwierdziłam, że okej, jak się nauczyć, to na jakimś dobrym, żeby mi wychodziło. I szczerze, gdy używam tego Duo, to tu mi się rzęsa odkleja, tu mi się rzęsa odkleja, także no nie wiem, może ja nie potrafię tego robić, to na pewno, że nie potrafię, ale słyszałam też dużo od innych osób, że Duo im się nie sprawdza, a ten z Catrice, który jest o połowę tańszy, bo Duo kosztuje jakoś 35 zł, a on kosztuje 13, także ponad połowę, jest tańszy i jest lepszy, więc zobaczymy, zobaczymy. A ja dzisiaj na obiadek mam gołąbeczki, sama robiłam gołąbki, pierwszy raz w życiu, słuchajcie, robiłam gołąbki, oczywiście z niczym innym jak z pomocą Thermomixa. Okej, jak widzicie, jadę windą, to oznacza, że idę na angielski, także mam godzinę angielskiego z gramatyki, także widzimy się. Słuchajcie, kochani, ja już chyba kończę tego vloga, ponieważ wydaje mi się, że już nic ciekawego się dzisiaj nie wydarzy. Ja sobie siedzę i oglądam sobie YouTube'a, także co? Jeżeli podobał Wam się mój vlog, to zostawcie łapeczkę w górę oraz miły komentarz. No jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to zaobserwuj mnie z dzwoneczkiem. Także no, to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Waiting, lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.